Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam danie wegetariańskie lub wegańskie, jakie kto woli. Medaliony w sosie sojowym z warzywami. Mamy tutaj porcję 380 gramów. Producent chyba sobie zażartował, bo twierdzi, że tu są dwie porcje, każda porcja po 175 kilokalorii. To raczej chyba troszeczkę zbyt mało, aby się tym nawet najeść. Chyba że ktoś chce się podelektować tym. Dla mnie to jest jedna porcja porządna, która będzie miała i tak 350 kilokalorii. Więc troszeczkę mało, ale nie na tyle mało, aby się tym nie najeść. Nawet i ze smakiem, o ile to będzie smaczne. Producenta tutaj nie podali, jest tylko wyprodukowano dla. Jednak wolałbym wiedzieć, co jem, z jakiej firmy. Kupione w 2021 roku. Tu już jest termin 10.22, więc jest ok. No i zobaczymy, bo wystarczy tylko to podgrzać i zjeść, chociaż na zimno pewnie też można. No, medaliony dwie sztuki, czyli takie kotleciki powiedzmy. To jakby to można było podzielić na dwie porcje, po jednej sztuce i trochę sosiku i warzyw. Coś tu chyba jest nie tak. No ale tak sobie producent wymyślił. Tutaj jeszcze mamy opisane podawać na ciepło z dodatkami, z tym, że nie podane z jakimi dodatkami. Czasami w niektórych innych daniach jest opisane, co można do tego dodać, co pasuje. Zawsze można dodać lub nie. No tutaj niestety to nie podali. Tak to wszystko teraz wygląda. Więc podgrzewamy. Dzisiaj za bardzo wiatru nie ma, więc chyba nie przeszkodzi mi przy odpalaniu tego. A jednak zgasł. Miało nie wiać dzisiaj.
Co jest? Bo stamtąd wieje i mu tu do środka nawiewa. No, od razu lepiej. Może się podgrzewać. A w składzie mamy sos sojowy z warzywami 79% i tu wypisane, co to dokładnie jest. Woda, pieczarka solona, cebula, papryka czerwona, sos sojowy, olej rzepakowy, skrobia modyfikowana, kukurydziana, mąka pszenna, ząbki czosnku, ekstrakty przypraw, sól, glukoza, przyprawy, cebula suszona, marchew, pietruszka, seler, kurkuma, pieprz czarny, papryka słodka, papryka ostra, pietruszka liofilizowana. No i te medaliony to 21% składające się z woda, warzywa, marchew, cebula, pietruszka, por, ekstrakt sojowy, białko sojowe, teksturat sojowy, przepraszam, ryż, olej rzepakowy, skrobia, mąka pszenna, aromaty, sól, sos sojowy, cukier, przyprawy i zioła, pieprz, majeranek, tymianek, kurkuma, koper włoski, regulator kwasowości. Spis bardzo długi, ale nie ma konserwantów i jakichś dziwnych innych rzeczy, więc jak najbardziej według mnie jest w porządku. No więc czekamy na rezultaty podgrzewania. Tak się danie prezentuje po podgrzaniu. Najpierw jak smakuje sam sosik, jak on jeszcze wygląda. No taki trochę rzadki, powiedziałbym. Bardzo mocno wyczuwalne pieczarki. Sos pieczarkowo jakiś tam. No niby ten sojowy. Nie czuć tak mocno, żeby to danie było przesolone. Przecież w tym spisie było sporo Soli i jeszcze sos sojowy, który też zawiera sól, ale pod względem słoności danie jest ok. Jest to łagodne, nie jest jakieś pikantne. No i całkiem sporo tu tych pieczarek jest, pokrojonych w takie plasterki. Sam sosik powiedziałbym, że bardzo fajny. Z takich widocznych jeszcze to tu trochę papryki. No też w sumie nawet powiedzmy, że jest jej ok. No i dwa takie medaliony. Może jakby dodać do tego dania ryż, ewentualnie kaszę, to jakby się może udało wtedy zrobić dwie z tego porcje. No ale ja jem bez żadnych dodatków, tak jak jest tutaj. Jako jedno danie, jedna porcja. No te teksturowana soja zazwyczaj smakuje jak tektura, chyba że jest bardzo dobrze doprawione. Tu powiedzmy, że to jest takie doprawione nie do końca. Tak jakby na zewnątrz bardzo fajnie to czuć, a już jak się więcej tego zje, to czuć takie coś innego, gorszego w smaku. No z tych samych medalionów nie za bardzo jestem zadowolony. Po prostu w środku czuć tak, jakbyśmy jedli tekturę. Z zewnątrz to nie wygląda tak pod względem smakowym źle, tylko jak się już więcej rozgryzie, to wtedy jest to wyczuwalne. Sos jest zdecydowanie lepszy w tym daniu niż to, co miało być tutaj głównym atutem, czyli te medaliony. No i to jest też takie jakieś bardzo mocno mięciutkie, nie jest taka zbita masa. Może jakby to było podsmażone na patelni, tak osobno i dodane do tego dania, to wtedy może by to było lepsze. Tu jakoś pokazać, jak to jest w środku. No według mnie nieciekawe. Smakowo. Pod względem wyglądu lepiej to wygląda niż smakuje. Całe szczęście, że ten sos jest bardzo dobry. No i trochę tłumi ten niedobry smak tych medalionów. Tak jakby cały środek można było wykroić, a tą zewnętrzną część tego medalionu zjeść, no to mogłoby być ok. Nie wiem, albo tutaj źle ktoś rozmieszał te przyprawy, albo po prostu coś tu jest źle zrobione według mnie, że taki to jest smak.
Jak dla mnie nieciekawy, jedynie sos jest bardzo dobry. No i jak to się tak rozwarstwi, to może będzie to lepsze. Wymiesza się cały ten medalion z resztą sosu. Może teraz będzie lepsze. No bo teraz już tak nie czuć mocno tego. Czyli nawet jakby ktoś chciał zjeść i nie być tak niezadowolonym, to najlepiej te dwa medaliony rozczłonkować na małe kawałeczki i wymieszać porządnie z tym sosem. No i wtedy jest to rzeczywiście ok, bo nie jest to takie, ten niedobry smak nie jest tak wyczuwalny wtedy. No i teraz takie danie mógłbym zjeść i powiedzieć, że jest ok. Same osobno medaliony są nieciekawe. Także ja średnio polecam takie danie, raczej nieciekawe dla mnie. Jedynie sos jest dobry. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.